Siema, siema, to w nowym odcinku z CaseHuga na moim kanale. Następnie wejdź sobie tutaj w plusik, wpiszcie sobie tutaj kodzik grabidal18, daje wam 20% więcej do wpłaty oraz dwie darmowe skrzyneczki na sam start. Na stronie jest wiele metod płatności, czy to Blik, czy PaySafeCard, czy skinki. A jak wypłacicie skinki, przejdą do was bardzo szybko, bo dosłownie w minutkę. Oprócz tego wpłacając z moim kodem minimum 19 zł, możecie sobie zgarnąć takiego bajonecika Night za 1000 zł, także myślę, że całkiem spoko. No i to polega na tym, że czym więcej wpłacicie, tym macie większą szansę na wygraną. Jest to fajny dodatek, bo na przykład wpłacicie sobie, nie wiem, 200 zł, wygrywacie jakąś piękną kostkę, jeszcze możecie tą piękną kostkę wygrać, więc myślę, że całkiem spoko. Oprócz tego na stronie macie nagrody za levele, za każdy level macie tutaj kaskę, także myślę, że całkiem przyjemnie, bo jest tutaj naprawdę sporo kaski za te wyższe levele. Oprócz tego mamy 1% cashbacku za to, co gracie. No i mamy darmowe skrzyneczki co 24 godziny, każdą z tych skrzyneczek możecie otworzyć w zależności od tego, jaki level macie. Także otwórzmy sobie 750 zł, spoko, ja tu mam gwarantowaną kostkę, więc całkiem spoko. Oprócz tego mamy na stronie evencik, no i to są już ostatnie 2 dni eventu, więc jutro oczywiście będzie odcinek z ostatniego dnia eventu i zobaczymy, czy coś wygramy. W Marketplace możecie sobie kupić, czy to za diamenciki możecie sobie kupić, czy to skrzynki, czy skiny, czy nawet balans na stronie. No i tutaj w rankingu, kto będzie miał więcej diamencików, ten na koniec eventu za dane miejsce, które zajmie, otrzymuje skinka. Przykładowo za pierwsze miejsce jest talon za 6 koła, za drugie za 4 koła bajonecik. No i naprawdę jest dużo kos, czy rękawiczek, czy innych skinów, więc całkiem przyjemnie. No i wyszły nowe bestsellery. Dopiero co nagrywaliśmy odcinek o starych bestsellerach, a już wyszły nowe. Także no ja tutaj sobie sprzedam oczywiście, tutaj mamy Butterfly'a Fade'a. No i mam nadzieję, że bestsellery okażą się znowu szczęśliwe, bo ostatnim razem oddały naprawdę przyjemnie z tego, co pamiętam. No i dobra, mamy nasze bestsellery, to dajmy sobie tych skrzynek po 5. Tych sobie dajmy po 4. Tej sobie dajmy 3. Tych sobie damy też po 3. Pyk. I tą sobie damy jedną i tą sobie damy jedną. No i 29 skrzynek. A możemy dołożyć jeszcze tak? Wystarczy nam? 33? Nie wystarczy. A jakbym coś usunął? Nie, no dobra. Wiecie co? Zróbmy tak po prostu. I 2 na 2. Myślę, że anty. Myślę, że anty dzisiaj moje ulubione 2 na 2, bez żadnych oczywiście underdogów, bo ja nie lubię, jak mi coś fajnego wypada, przegrywam. Wolę, żeby mi nic nie wypadło i żebym przegrał, albo żeby mi padło coś fajnego i żebym wygrał oczywiście. No i pierwsze skrzynki są na trybie normalnym, a potem są skrzynki na trybie Joker, czyli wszystkie skiny w danej skrzynce są na równym procencie. No i zobaczymy, co bestsellery mają w tym tygodniu. Nie wiem, czy co tydzień, czy co 2 tygodnie się zmieniają bestsellery. W każdym razie zobaczymy, co mają tym razem dla nas tutaj do zaprezentowania. Oczywiście, żebyśmy sobie coś pięknego zgarnęli, ale póki co przegrywamy. No i póki co, no to pierwsza skrzynka dawała tą Hyperbestię, była całkiem niezła.
A czy ta skrzynka będzie całkiem niezła? Ona też nie daje źle, bo ona zawsze daje powyżej 5 dych, a no dała też kilka fajniejszych skinów, jak na przykład tutaj za 400 zł. No i powiem tak, ta skrzynka z koniem naprawdę fajna. Szkoda, że straciliśmy prowadzenie, ale naprawdę fajna. Tutaj 380 zł i wulkan za 1100 na prawo i robi się niekolorowo powoli. Ale wiadomo, na końcu skrzynka za ponad 9 koła, więc w niej trzymamy oczywiście największą nadzieję. Gdyby ten Butterfly wpadł, no byłby to game changer na pewno, spory. Okej, MK za 752 zł. Oj, tutaj koska na prawo. Ale dobra, prowadzimy od 11 zł. No już nie prowadzimy. Ale to już jest kolejna skrzynka, Crystal Knives i daje nam dwie kostki. Bardzo fajnie, Crystal Knives przyjemna. To jest chyba Crystal Knives, no to raczej tak. Za 3 koła Flip Knife, bardzo przyjemnie. Teraz te skrzynki po 1800 i Poseidon za piątkę. Factoryniu, okej. Myślałem, że to Minimal Wear. Oj, tam Dragon Lorka i chyba Meduza albo Gungnir. Nie spojrzałem. Gungnir! Gungnir za 55 koła. Gungnir za 55 koła. Dobra, ja już wygrałem, nie mogę krzyczeć, jest czwarta w nocy, znowu nagrywam w nocy. A to jest w ogóle najdroższa skrzynka jeszcze przed nami. Dwie najdroższe, za 4,5 i za 9800. A już stało Gungnira. Co tu się stało? Co tu się stało? Ej, uwielbiam bestsellery. Bestsellery są tak fajne. Tak fajne. Dwie najdroższe skrzynki przed nami. Jeszcze nam tak ładnie podbili. I ostatnia skrzynka. I jeszcze wajsiki dla nas Butterfly. 70 koła. White Lotus. Nie mam pytań. Dawno nie zrobiliśmy tak dużego profitu. Bardzo dawno. Wiecie co? No ja sobie selnę to. I zróbmy jeszcze jedną bitwę. Po jednej skrzynce na tym. Dajmy sobie na start to, bo ona nie ma trybu Joker. I zróbmy sobie coś takiego. Na sam koniec odcinka. I tak odcinek jest mega udany. I tak jest giga profit. No ogromny jest profit. Więc zakończmy jeszcze ten odcinek taką szybką bitewką. A jeśli odcinek wam się oczywiście spodobał, łapka w górę, subik z dzwonkiem, no jest potężnie, jest potężnie. Wróciliśmy na właściwe tory, bo już było blisko tutaj straty tego, co ostatnio zarobiliśmy. A tutaj, jak widzicie, znowu fajnie jest. Tutaj Ursusik na prawo, no robi się źle, ale teraz dwie najdroższe skrzynki i dwa butterfly'e po 14 koła. No chyba, że tutaj znowu jakiś Gungnir poleci. No nie poleci, znaczy poleci, ale im. Patrzcie to, 16 koła bitwa, oni po 57 koła wygrali, po 58 nawet. No powiem tak, bestsellery są naprawdę fajne, naprawdę fajne. Mam nadzieję, że wam będzie oddawało tak samo jak mi. Łapka w górę, subik z dzwonkiem, kodzik grabidal18, 20% więcej do wpłaty i dwie darmowe skrzyneczki na sam start. No i co, widzimy się oczywiście jutro. Trzymajcie się, elo.